Witam bardzo serdecznie na kanale Matma w małym palcu w serii filmików, w których rozwiązuję zadania z podręcznika Nowa MATeMAtyka jeden, poziom podstawowy i rozszerzony z wydawnictwa Nowa Era. Jesteśmy w pierwszym dziale tego podręcznika, liczby rzeczywiste, w piątym temacie tego działu, czyli pierwiastek kwadratowy. Zadanie ósme ze strony trzydziestej mamy na tablicy polecenie usuń niewymierność z mianownika. Podaj przybliżoną wartość wyrażenia, przyjmij pierwiastek z dwóch w przybliżeniu jeden przecinek cztery. Podpunkt A. osiem plus pierwiastek z dwóch dzielone przez pierwiastek z dwóch. No i teraz przypominamy sobie, jak usuwamy niewymierność z mianownika. Mnożymy licznik i mianownik ułamka przez tą liczbę niewymierną, czyli w naszym przypadku przez pierwiastek z dwóch. osiem plus pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch, zapiszę tutaj jeszcze z nawiasem, czyli w nawiasie osiem plus pierwiastek z dwóch i przed nawiasem pierwiastek z dwóch, czy też za nawiasem, to jest obojętne. Pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch to dwa. I teraz pierwiastek z dwóch razy osiem to osiem pierwiastków z dwóch. Pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch to dwa. I teraz wyłączam dwójkę przed nawias po to, żeby później skrócić tutaj w mianowniku tą dwójkę, no i oczywiście w liczniku, która mi się zaraz pokaże, ta dwójka przed nawiasem. dwa, otworzyć nawias, dwa razy cztery pierwiastki z dwóch da mi osiem pierwiastków z dwóch. I teraz dwa razy ile daje mi dwa? dwa razy jeden, czyli plus jeden. Sprawdźmy. dwa razy cztery pierwiastki z dwóch, osiem pierwiastków z dwóch, dwa razy jeden, dwa. No i mianownik dwójka i teraz mogę sobie te dwójki skrócić, po skróceniu będą jedynki. I zostaje mi cztery pierwiastki z dwóch plus jeden dzielone przez jeden, dzielenie przez jeden już tutaj mi nic nie zmieni, czyli mogę zapisać cztery pierwiastki z dwóch plus jeden. Mam jeszcze podać przybliżoną wartość tego wyrażenia, przyjąć pierwiastek z dwóch w przybliżeniu jeden przecinek cztery, czyli mogę zapisać w przybliżeniu cztery razy jeden przecinek cztery plus jeden. cztery razy jeden przecinek cztery to by było cztery plus jeden przecinek sześć, czyli pięć przecinek sześć, dodać jeden to jest w przybliżeniu sześć przecinek sześć. No i idziemy do podpunktu B. sześć minus trzy pierwiastki z dwóch przez dwa pierwiastki z dwóch. Znowu licznik i mianownik ułamka mnożę przez pierwiastek z dwóch, czyli będę miała pierwiastek z dwóch, otworzyć nawias, sześć minus trzy pierwiastki z dwóch Przez, mogę tu zapisać dwa pierwiastki z dwóch razy pierwiastek z dwóch. No i teraz pierwiastek z dwóch razy sześć to sześć pierwiastków z dwóch. Pierwiastek z dwóch razy minus trzy pierwiastki z dwóch. Od razu ustalam znak, że będzie minus i mogę sobie gdzieś tutaj na dole policzyć trzy pierwiastki z dwóch razy pierwiastek z dwóch. I teraz będę miała trzy razy pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch to dwa, czyli sześć. Czyli tu dopisuję szóstkę do tego minusa i mam minus sześć. No i w mianowniku mam dwa pierwiastki z dwóch razy pierwiastek z dwóch, czyli dwa razy pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch to dwa, dwa razy dwa to cztery. Widzę, że mam liczby tutaj szóstka, szóstka, a w zasadzie minus szóstka, czwórka. W każdym razie liczby, które dzielą się wszystkie przez dwa, więc mogę wyłączyć dwójkę przed nawias. dwa razy trzy pierwiastki z dwóch to da mi sześć pierwiastków z dwóch, dwa razy minus trzy da mi minus sześć, no i czwórka. Skracamy dwójkę i czwórkę, tu mam jeden, tu mam dwa. I mam teraz trzy pierwiastki z dwóch, odjąć trzy dzielone na dwa. No i przybliżona wartość tego wyrażenia, trzy razy około jeden przecinek cztery odjąć trzy dzielone na dwa. Czyli trzy razy jeden przecinek cztery to jest trzy plus jeden przecinek dwa, cztery przecinek dwa, odjąć trzy dzielone na dwa. cztery przecinek dwa odjąć trzy to mamy jeden przecinek dwa dzielone na dwa, czyli zero przecinek sześć. No i idziemy do podpunktu C. Mamy pięć pierwiastków z dwóch, odjąć dziesięć dzielone przez cztery pierwiastki z dwóch. Mnożę licznik i mianownik przez pierwiastek z dwóch. I teraz mam pięć pierwiastków z dwóch razy pierwiastek z dwóch. Spróbujmy to już w pamięci, bez rozpisywania. Oczywiście, jeśli ktoś potrzebuje, to jasne, no ale spróbujmy w głowie. pięć pierwiastków z dwóch razy pierwiastek z dwóch to by było pięć razy dwa, czyli dziesięć. Na pewno odjąć, bo mam dodatnia razy ujemna. No i teraz dziesięć razy pierwiastek z dwóch to dziesięć pierwiastków z dwóch. Dzielone przez cztery pierwiastki z dwóch razy pierwiastek z dwóch to by było to samo co cztery razy dwa, czyli osiem. Widzę, że dziesiątka minus dziesiątka, ósemka to są liczby, które wszystkie dzielą się przez dwa, czyli wyłączam dwójkę przed nawias. dwa razy pięć daje dziesięć, stawiam już minus, dwa razy minus pięć pierwiastków z dwóch da mi minus dziesięć pierwiastków z dwóch. No i mianownik osiem i skracam dwójka i ósemka przez dwa, Czyli mam pięć, odjąć pięć pierwiastków z dwóch przez cztery. I przybliżona wartość tego wyrażenia pięć minus pięć razy jeden przecinek cztery dzielone przez cztery. pięć odjąć pięć razy jeden przecinek cztery to by było pięć plus dwa, czyli siedem. No i przez cztery. pięć odjąć siedem to minus dwa przez cztery, minus dwie czwarte to minus jedna druga, czyli minus zero przecinek pięć. No i myślę, że na tym skończę. Jeśli chodzi o to zadanie, zróbcie proszę podpunkt D samodzielnie, całkowicie analogicznie, także zachęcam do poćwiczenia samodzielnego. Idźmy do zadania dziewiątego. I jesteśmy już w zadaniu dziewiątym na stronie trzydziestej. Oblicz podpunkt A. Mamy pierwiastek z dwunastu razy pierwiastek z trzech. No i teraz wrzucamy pod jeden pierwiastek, dwanaście razy trzy, mamy pierwiastek z trzydzieści sześć, a to jest sześć. Jeśli ktoś chciałby innym sposobem tutaj rozwiązywać, czyli wyłączać czynnik przed pierwiastek, jeśli chodzi o pierwiastek z dwunastu, no to mielibyśmy pierwiastek z dwunastu, czyli pierwiastek z cztery razy trzy, to jest, wiadomo, pierwiastek z cztery razy pierwiastek z trzech to jest dwa pierwiastki z trzech. I w ten sposób podejść do tego przykładu. Dwa pierwiastki z trzech razy pierwiastek z trzech, tutaj przepisuję ten pierwiastek z trzech i mam dwa razy trzy. To wychodzi oczywiście to samo i to jest tak samo dobry sposób. On nam się ten sposób przyda tutaj w dalszych tych podpunktach, zaraz to też zobaczycie. Podpunkt B, pierwiastek z trzydzieści dwa razy pierwiastek z osiem. No i też mogę na dwa sposoby. Tutaj jeszcze pierwiastek z trzydzieści dwa razy osiem to jest takie łatwe do policzenia. trzydzieści dwa razy osiem to mamy dwieście pięćdziesiąt sześć i jeśli ktoś y, pamięta, pierwiastek z dwieście pięćdziesiąt sześć to szesnaście. Oczywiście, jeśli ktoś chciałby tutaj z wyłączaniem czynnika przed znak pierwiastka, to jasne, to zrobię tutaj jeszcze. Pierwiastek z trzydzieści dwa zapiszemy jako pierwiastek z sześć razy dwa. Przepiszę razy pierwiastek z ośmiu, tylko już sobie ósemkę zapiszę jako cztery razy dwa pod pierwiastkiem i pierwiastek z szesnastu to cztery, dopisuję pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z cztery to dwa, dopisuję pierwiastek z dwóch. I teraz mnożę cztery razy dwa to mam osiem, pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch to mam dwa, czyli wychodzi oczywiście to samo. Wybierzcie sposób, który dla Was jest prostszy. Podpunkt C, może zapiszę tu z prawej strony, mamy pierwiastek z dziesięciu razy pierwiastek z czterdziestu.
Mogę sobie wrzucić pod jeden pierwiastek, bo tutaj akurat bardzo łatwy rachunek, dziesięć razy czterdzieści to czterysta i pierwiastek z czterysta też bardzo prosty rachunek to dwadzieścia. Idziemy do D. Pierwiastek z osiemnastu razy pierwiastek z pięćdziesięciu i tu sobie rozwiążę tym drugim sposobem, czyli zapiszę pierwiastek z osiemnastu jako pierwiastek z dziewięć razy dwa razy pierwiastek z pięćdziesięciu zapiszę jako pierwiastek z dwadzieścia pięć razy dwa i pierwiastek z dziewięciu to trzy, dopisuję pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwadzieścia pięć to pięć, dopisuję pierwiastek z dwóch, mnożę trzy razy pięć to mamy piętnaście razy i mnożę pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch to dwa, czyli piętnaście razy dwa to trzydzieści. No i idziemy dalej. E. I teraz zapiszę sobie pierwiastek z dwadzieścia osiem jako pierwiastek z cztery razy siedem. Pierwiastek z sześćdziesiąt trzy zapiszę sobie jako pierwiastek z dziewięć razy siedem. I teraz pierwiastek z cztery to dwa. Dopisuję pierwiastek z siedem razy pierwiastek z dziewięciu to trzy. Dopisuję pierwiastek z siedmiu. I teraz dwa razy trzy to sześć. I pierwiastek z siedmiu razy pierwiastek z siedmiu to siedem. sześć razy siedem, czterdzieści dwa. I idziemy do F. Zapisuję pierwiastek z czterdzieści pięć jako pierwiastek z dziewięć razy pięć. Pierwiastek z dwudziestu zapisuję jako pierwiastek z cztery razy pięć. Pierwiastek z dziewięciu to trzy, dopisuję pierwiastek z pięciu. Pierwiastek z cztery to dwa, dopisuję pierwiastek z pięciu. I mam trzy razy dwa to sześć. I pierwiastek z pięciu razy pierwiastek z pięciu to pięć. sześć razy pięć to trzydzieści. I podpunkt G. Pierwiastek z trzydziestu razy pierwiastek z czterysta osiemdziesiąt. Pierwiastek z trzydziestu tutaj sobie przepisuję. Nie jestem w stanie wyłączyć tutaj czynnika przed znak pierwiastka. czterysta osiemdziesiąt zapisuję sobie jako trzydzieści razy szesnaście. Potrzebuję tutaj mieć te same liczby, trzydziestkę, trzydziestkę.
Dlaczego? Dlatego, że już o tym mówiłam w poprzednich filmach. Jak mamy ta sama liczba pod pierwiastkiem razy ta sama liczba pod pierwiastkiem, to jak wrzucę je pod jeden pierwiastek, to się oczywiście tyczy liczb dodatnich, ewentualnie zero jeszcze, czyli większych lub równych zero, to się tyczy liczb. No i wtedy zawsze wiem, że mogę napisać od razu wynik jedną z tych liczb, jakby, czyli w moim przypadku trzydzieści. No i teraz pierwiastek z trzydziestu sobie przepiszę razy pierwiastek z szesnastu to cztery, pierwiastek z trzydziestu dopiszę. No i teraz właśnie wiem, że pierwiastek z trzydziestu razy pierwiastek z trzydziestu to trzydzieści, czyli tak naprawdę mam cztery razy trzydzieści. Mam nadzieję, że się tu zmieszczę w kadrze, czyli sto dwadzieścia. I ostatni podpunkt w tym zadaniu, podpunkt H, pierwiastek z osiemdziesięciu razy pierwiastek z stu osiemdziesięciu. Jeśli ktoś od razu potrafi tutaj dojść do tego, że osiemdziesiąt dzieli się przez szesnaście, to jak najbardziej mogę zapisać osiemdziesiąt jako szesnaście razy pięć. I jeśli ktoś od razu dojdzie do tego, że sto osiemdziesiąt dzieli się przez trzydzieści sześć, to też może od razu zapisać. trzydzieści sześć razy pięć to sto osiemdziesiąt i wtedy mam cztery pierwiastki z pięciu razy sześć pierwiastków z pięciu. To jest cztery razy sześć to dwadzieścia cztery. No i pierwiastek z pięciu razy pierwiastek z pięciu to pięć, czyli mamy sto dwadzieścia. Jeśli ktoś nie doszedłby w głowie od razu, że osiemdziesiąt dzieli się przez szesnaście, a sto osiemdziesiąt przez trzydzieści sześć, no to na przykład wpadłby na pomysł, że osiemdziesiąt przedstawi jako cztery razy dwadzieścia, a sto osiemdziesiąt jako dziewięć razy dwadzieścia, no to też dojdzie do poprawnego wyniku. Pierwiastek z cztery to dwa, czyli dwa pierwiastki z dwudziestu razy pierwiastek z dziewięciu trzy, trzy pierwiastki z dwudziestu i albo tutaj znowu będzie z pierwiastka z dwudziestu wyłączał czynnik przed znak pierwiastka, albo po prostu od razu liczy dwa razy trzy to sześć, pierwiastek z dwudziestu razy pierwiastek z dwudziestu to dwadzieścia i mamy sześć razy dwadzieścia to sto dwadzieścia. Tak samo dobry sposób. No i to tyle w tym podpunkcie, tyle też w tym zadaniu i w całym filmiku. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeśli Wam się podobało, kliknijcie proszę łapkę w górę, kliknijcie proszę dzwoneczek, zasubskrybujcie proszę kanał. Zachęcam też do komentowania i do usłyszenia w kolejnych filmach.